Drodzy nowożeńcy, że życie bez prób nie byłoby warte, by je przeżyć. Więc jeśli chcecie mieć mniej trudu w życiu, to dzielcie. Na to macie całe życie. Na pewno wiele pięknych lat. Dzisiaj Jezus Chrystus mówi, że warto trwać, że trzeba trwać w Jego miłości. Że On pokazał nam, co to jest miłość. Że nawet gdybym miał wszystko, co jest na świecie, złoto, królestwa, samochody, ale miłości bym nie miał. Byłbym niczym. Wy macie tę miłość. Wy jesteście już bogaczami, jesteście prorokami. Wiecie wszystko, że do pełni szczęścia trzeba miłości.
Znowu ty z tej ponurej wieży szarych dni kradniesz moje serce, musisz być księciem. Tylko ty, mało co i przytaknęłabym tej rutynie, co z miłości drwi. Jesteś obok mnie, obok mnie, obok mnie, obok mnie. Zrób co się da, co tylko się da. Niech nasza bajka trwa. Chcę jak księżniczka z księciem mknąć po niebie przez siedem mórz, gór, ulic i rzek. Gdy inni mówią nie, będziemy biec do siebie. Przez ten mur dziwnych spojrzeń, których pełno tu, przez czerwone światła gorzkich słów biegnę. Przez miasta kłamstw zmuszeni biec co dnia, by poznać jedną z prawd. Ty i ja. Zrób co się da, co tylko się da. Niech nasza bajka trwa. Chcę jak księżniczka z księciem mknąć po niebie przez siedem mórz, gór, ulic i rzek.
Gdy inni mówią nie, będziemy biec do siebie.
Moniko, Tomaszu, w tym dniu wspaniałym życzymy Wam wszystkiego najlepszego.
Kochani, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia na nowej drodze życia i dużo sukcesów w nowej pracy i dużo dzieci.
Moniko, Tomku, świetna impreza, naprawdę bardzo fajnie się bawimy. Jeszcze raz chcielibyśmy wam złożyć życzenia wszystkiego najlepszego, dużo dzieciaków, spełnienia wszystkich marzeń, tak?
Tak.
Wszystkiego dobrego raz jeszcze.
I oby wam się wiodło jeszcze lepiej niż do tej pory.
Także...
Kochani, było super, bardzo dobrze się bawiliśmy i cieszymy się, że mogliśmy brać udział w tym uroczystym dniu.
Tak.
Żeby
Się.
Żyło?
Żeby.
Się.
Wiodło.
Żeby.
Się.
Chciało?
Żeby.
Się.
Mogło.
Powodzenia!
Najlepszego.
Kochani goście, serdecznie dziękujemy, że byliście z nami w najpiękniejszym dniu naszego życia. Mamy nadzieję, że świetnie się bawiliście. Dziękujemy i pozdrawiamy.
Możecie sobie jeszcze raz przewinąć, bo naprawdę fajnie nam to wyszło.
No.